Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak sterować silnikiem krokowym bez użycia żadnych sterowników. Ja tutaj mam taki sterowniczek, tutaj jeszcze tranzystory mocy mają być. To jest dość skomplikowane, a to jest takie sobie, ale Wy chcecie tylko po prostu sprawdzić. Tutaj Krzysio napisał, jemu chodzi tylko o to, żeby ten silnik się obracał. Dobrze, Krzysiu, pokażę Ci, jak to zrobić najprostszym sposobem, bez użycia żadnych sterowników. To znajdziecie na kanale trzecim, ja tam to rozbieram, pokażę Wam, co z tego można po prostu odzyskać. Może zaczniemy w ten sposób. Można podzielić te silniki na kilka rodzajów. Tu jest silnik akurat bipolarny, ma cztery wyprowadzenia, czyli ma dwie ceweczki. Tutaj jest też silnik bipolarny, to prosto po prostu odróżnić, bo ma dwie cewki, czyli cztery wyprowadzenia. Natomiast silniki unipolarne mają 5, ewentualnie 6 po prostu wyprowadzeń. To właśnie dlatego tu jest akurat 6 wyprowadzeń. Zobaczcie, o, sekcja 3 i sekcja 3. I teraz jak to podłączyć bez żadnego sterownika, żeby to po prostu chodziło? Ja tutaj już mam ten silniczek, który wyjąłem właśnie z tej stacji dysków. On mi się tutaj obraca, on nie ma żadnego sterownika. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Sterowany jest tylko dwoma przewodami. Zresztą wszystko będzie sterowane dwoma przewodami. Tu jest też podobny silnik, z tym, że ten ma tutaj trzy wyprowadzenia, prawda? Cewka w środku jest już zwarta tutaj jedna z drugą, także jest uzwojenie jednej cewki, tu są dwie cewki i tu jest po prostu jedna cewka. Zaczniemy od takiego malutkiego silniczka. Ja sobie tutaj już przylutowałem. To jest silniczek, jak powiedziałem, bipolarny, dlatego że zawiera dwie cewki. Jedno uzwojenie jest tutaj, drugie uzwojenie jest tutaj. Ja moim sposobem już sobie tutaj podłączyłem, ale teraz podłączam tutaj sobie po prostu drugie tego. Zobaczcie. Silnik zaczyna mi się kręcić. Wszystko Wam pokażę, jak to jest zrobione na samym końcu. Pierw posprawdzamy silniczki. Nie ma żadnego sterownika, to mogę Wam zagwarantować, a silnik się kręci. To jest drugi silniczek. To jest też silniczek bipolarny, dlatego, bo ma dwa uzwojenia, prawda? Czyli ma dwie cewki. Tutaj można było spiąć tutaj, ale ja to wszystko po prostu spiąłem sobie tutaj po prostu wyżej. I teraz go weźmiemy, podłączymy. Żeby było zabawniej, to ja tutaj włożę taką, może tylko dalej, o. Tak. Silnik obraca się w stronę przeciwną do zegara, a ja chcę odwrotnie. Zobaczcie, mam odwrotnie. Proszę bardzo. Chcę z powrotem w tą samą stronę, w odwrotną stronę.
Jest to typowy silnik krokowy z dwoma ceweczkami, bipolarny. A teraz pokażę Wam silnik unipolarny. Tu mam mechanizm od jakiejś drukarki czy od czegoś. Tu jest silniczek krokowy i to już jest silnik unipolarny. A dlaczego? Bo ma po prostu więcej niż cztery przewodziki, tak? Czyli już będzie tych cewek miał więcej. Tu jest 5 przewodów, czyli możecie sobie policzyć. Raz, 3, 5, prawda? I teraz jak ten silnik po prostu podłączyć? Podłączamy. Wszystko jedno w sumie, gdzie podłączymy. Pierwszą lepszą dziurkę wkładam i tutaj gdzieś będzie, powiedzmy, ten, tak? Proszę bardzo. Silnik zaczął po prostu chodzić, prawda? Tu mi się kręci, żeby tu było widać, że on się po prostu obraca. Czyli to mamy drugi silnik. Weźmiemy następny silnik. Ja tu mam trzeci silnik, też unipolarny, dlatego że ma też 5 przewodzików nam wychodzi, czyli więcej niż 4 to jest unipolarny. Mniej niż 5, czyli 4, 3, 2 to jest bipolarny. Prosto, prosto odróżnić. Sterowanie się po prostu nie różni. Teraz możemy wziąć, podłączyć. No proszę bardzo, silnik nam się kręci. Aby zmienić obroty, trzeba zrobić. No i następny silnik, oczywiście bipolarny. Dlaczego? Dlatego, że ma 5 przewodzików, prawda? I teraz spróbujemy go podłączyć. To jest zupełnie inny silnik. Tutaj mam jakiś, powiedzmy, symbol, prawda, na niego. I spróbujemy go po prostu podłączyć. On będzie chodził w dwie strony, można cudować, zmieniać szybkość, zmieniać ten, ale o tym po tym. Dobrze, podłączamy. Czyli włączam jeden. Zauważcie, że ja korzystam tylko z dwóch przewodów, prawda? Włączam jeden, silnik obraca mi się w tą stronę. Chcę zmienić obroty? Proszę bardzo. Zmieniłem obroty. To już z kolei szósta wersja, no bo żebyście nie mówili, że wybieram jakieś silniki, które chodzą, u was nie chodzą, prawda? Ten ma już Proszę bardzo, 6, 6, tutaj będzie widać 3 i 3, czyli wychodzi z niego aż 6 po prostu wyprowadzeń, prawda? Ja tu zrobiłem zworkę, także cewki, środki cewek są tutaj spięte u mnie. I teraz zobaczcie, tu wszystko jedno, czy tym przewodem, czy tym przewodem podłączamy tutaj. No, jest mi trudno podłączyć. Silnik ruszył, prawda? Ja to może sobie wezmę mocniej, proszę bardzo, zobaczcie, że silnik się kręci. Oczywiście niektórzy będą szukali oszustwa, ale niech lepiej pomyślą, bo myślenie ma przyszłość, prawda? No tak to wszystko leży bezużyteczne u was, a może się po prostu przydać. Jak to wszystko jest zrobione, prawda? Napisałem, że bez żadnego sterownika, bo bez żadnego sterownika. Po prostu korzystam z transformatorka dzwonkowego podłączanego do 220 V. Tu wychodzi mi prąd zmienny. Tu sobie mogę przepinać 3 V, 5 V, 8 V. Zresztą nieistotne jaki podłączycie, taki podłączycie, taki będzie Wam po prostu działał. Z tym, że niektóre silniki pobierają dość dużo po prostu prądu. Dlatego ja osobiście nie jestem zwolennikiem tych silników, bo to są dla mnie silniki prądożerne, prawda? Dla mnie jest fajną rzeczą, gdybym mógł takim akumulatorkiem powiedzmy 1,2 V podnieść powiedzmy lokomotywę, prawda? O. Wsuwam gdzieś taki akumulatorek, jest system przekładni i system wzmacniaczy i podnoszę lokomotywę. To jest dla mnie alternatywa. Natomiast to jest idealne oczywiście, jeżeli robimy jakieś tokarki numeryczne czy coś w tym stylu. Czyli 2 kroki w przód, 2 kroki w tył, 5 kroków tam, 6 kroków tam. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia. Zobaczycie też dekoder mowy, ale taki dekoder mowy, którego nigdzie nie zobaczycie. Po pierwsze, nie pobiera w ogóle prądu, działa tylko, pobiera prąd tylko w czasie mowy i wyłącza się. Po drugie, można uzyskać w trybie natychmiastowym każdą informację i to tak, powiedzmy, ma. Tu już przygotowuję zdalne sterowanie, no bo po co robić nadajniki, jak tylko zrobimy układ wykonawczy. Jest taka sprawa, że tutaj sobie po prostu podpinamy nasze sterowanie, cyk. To zostaje i tutaj sobie sterujemy łodzią na taką odległość, jak są po prostu nadajniki, na 2 km, na 2 km, na 5, na 5. Pokażę drugą wersję, jako odbiornik jest zrobiony z takiego radyjka. Radyjko kosztuje 3,90, bo tutaj mam, zresztą to będzie omówione.
I łódka będzie sterowana, to jest odbiornik powiedzmy łódki, rozbebeszymy. I tutaj zobaczcie, też podepniemy sobie sterowanie z jednej i z drugiej strony. I jak to jest fajnie po prostu zrobione. Zobaczcie, odpinam tutaj moduł, odpinam moduł tego, zostaje nam nadajnik. Następną rzeczą, tutaj trzeba chodzić po Aldi. Ja tu kupiłem taki tester po prostu baterii, już go rozebrałem dla Was, bo będziemy robili ten woltomierz. Na dużym wskaźniku będzie pokazywało ampery, czyli prąd, a na tym będzie pokazywało powiedzmy napięcie.